Cześć, z tej strony Wadi z kanału Artil Team. Zapraszam Was na kolejny odcinek. No i w tym odcinku już będziemy kończyć ten dół, w którym będziemy wypalać drewno na węgiel drzewny, więc zapewne trochę jeszcze nas rąbania niestety czeka. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście musiałem wleźć w ognisko.
Rzuciłem ci krzaczki, jak coś, więc y, możesz je potem pójść zasadzić.
O, spoko. Najpierw idziemy spać. Tak jest.
To jest.
Kurde, nie! Czekaj, czekaj!
Najpierw za późno.
Nie, zdążyłem.
O.
Muszę zjeść, bo mam trochę mało, aby się przydało mieć więcej i dodatkowo życie. Dobra, teraz się kładę.
Dobra, to ja też jeszcze coś zeżrę. Myślałem, że wytrzymam do rana, ale faktycznie chyba przesiedzieliśmy trochę za długo, więc... Dobra, teraz można iść.
No bo jak cię kładziesz i chcesz zastopować, to klikasz kontrol i on wstaje.
No wiem, wiem, wiem. Tylko myślałem, że już jesteśmy na tyle za- zaawansowani w spanko, że nie da się wycofać.
No, rozumiem. <laughs>
<laughs>
Spankocepcja, wstajemy.
To jest. Dobra, żarcie się robi, ale trzeba by dołożyć drewno.
Dobra, to ty dokładaj drewna, ja idę już tam trochę załatać tą dziurę.
No, ja wziąłem część tych twoich yy, drewienek, co wyrzuciłeś, jak plecaki zmienialiśmy.
Okej, okej.
Więc... Yy...
No to dobra, ty właź. Kurde, jest to cholerstwo tu na górze. No jak to trafia? Dwa tu są. Oj, chyba zginę. Oby nie. I jeszcze jeden gdzieś jest na górze.
A, widzę go.
Skuruję. Nic nie miał. Biegnę do ciebie, chociaż nie wiem gdzie. A, widzę. Chodź tu, koczkodanie. Ale bym oberwał od ciebie. I znowu bym...
No, jak wrzuca, jak wrzucasz, zadajesz większe obrażenia, więc warto w nich rzucać bardziej.
No ja mam chyba jedną dzidę tylko. A nie, dobra, to bym mógł jeszcze zniszczyć.
Dobra, nawrzucałem tam już co, co miałem, więc jak masz uzupełnić, to dawaj i zamykamy to.
Mhm. Dobra, dobra. No nie wiem, czy będę miał do końca, chyba nie. Nie, jeszcze trzeba by coś tam pododawać. Idę krzak sobie zostawić.
E, to niewiele trzeba.
No, końcówka, tam jeden stak niecały.
No nawet jest tak, tam ten, to jest jedna czwarta staka, więc jedną kłodę rozwalisz i pewnie styknie.
Tu trzeba jakieś schodki zrobić.
No, już, uzupełniłem.
O.
Mówię, to jedna kłoda dosłownie to była. Masz czym zamknąć?
Wiesz co, mam jakieś takie dwa. Nie wiem, czy tak styknie, czy jeszcze bardziej trzeba to obudować. Tu trzeba, no właśnie, zrobić ognisko.
Tak, właśnie, w sumie to by się przydały jeszcze dwa drewna. Tam cztery.
A, widzisz, mówiłem.
Ale dobra, no to jest, mówię, jeden, jeden blok.
Wiesz co, czekaj, ja wezmę, otworzę górę.
Masz coś, czy nie?
Ja nie mam nic, nie, nie, nie.
Dobra, to ja już tutaj tnę to.
Ja otwieram górę, żeby być, mieć pewność, czy wszystko jest.
Pyk.
Ale chyba ta.
Powinno być. Tak, wygląda dobrze.
Tak, dobra, to, to zamykam.
Okej. Pali się? Czy nie?
Dymi się, zamykam. Dymi się na czarno, to nie, że się pali?
Dobra. Nie, to po-, powinno być okej. No bo te staki, one jak się układa jeden na drugi, to jest widać. Mieliśmy równą powierzchnię, więc nie powinno być ten problemu. No teraz jak to rozwalimy, to nie wiem, czy coś z tego będzie.
No najwyżej się wszystko spali. Ja idę dalej rąbać, jakby to było jednak niepowodzenie.
Dobra. Ja w sumie nie mam pomysłu, czym się zająć teraz.
Jedzenie. To zawsze jest potrzebne.
Hmm. Ja, tylko pytanie brzmi, skąd to jedzenie brać?
No bo grzyby tutaj są wokół mnie. Pewnie jakieś zajce tu biegają, wilk gdzieś tutaj wył.
Ale to był wczoraj, a teraz może już go tutaj nie być.
No to nie wiem, rośliny na bandaże.
Znaczy połażę trochę, zobaczę, co mi się uda znaleźć.
Hmm. Ja w sumie też bym musiał coś zjeść, bo widzę, że mam tylko trzy paski.
No ja mam trochę więcej, ale jeszcze się gotuje w chacie jak coś.
No to wrócę tam za jakiś czas.
No ci powiem tak, kurde, ten dym jest wokół czarny, nie? Więc nadal nie wiem, czy to tak powinno być.
Znaczy powinno się chyba dymić, tak czy siak.
No zobaczymy później, tam za kilka dni czy coś, jak przestanie w ogóle się dymić.
No. Nie, jutro, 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 jutro powinno być o tej samej godzinie, dwadzieścia cztery godziny.
A, okej.
Także jak zrobiliśmy to świeżo po wstaniu, to powinniśmy świeżo po wstaniu zobaczyć efekt.
Dobra.
Oho, jestem blisko wilka. Ale znalazłem bardzo ciekawą jaskinię, która jest zalana wodą.
Okej.
O, mam wilka. Wpadł do jamy i mogę go naparzać bez przejmowania się.
Okay. <laughs>
Mięsko, średnia skóra i tłuszczyk. No, ciekawa ta jaskinia, bo jeszcze jest obok niej wodospad, który prowadzi jeszcze bardziej w jej głąb.
Trzeba jeszcze zobaczyć, z czego się robi ul, bo będzie trzeba z pięć albo sześć zrobić.
Na pewno glina i chyba sucha trawa.
No, bada się.
Glina to na sto procent, ale nie pamiętam co jeszcze. Dobra, gdzie ja jestem? Gdzie ja tu zalazłem? Fuck! Niedźwiedź.
Oho. To nie biegnij do bazy.
Yy, właśnie biegnę. Znaczy inaczej, biegnę do wody, bo w wodzie się elegancko naparza te wszystkie zwierzaki.
Mhm.
Oho. Połowę H P mi zbił.
Ej, w, w sumie jakbyśmy w końcu zrobili jakąś, wiesz, jakiś dom czy tam bazę i wokół niej ogarnęli sobie...
No, zabił mnie.
O, no widzę, rozerwany na kawałki. I zrobić wokół niej właśnie jakąś fosę, wiesz, bez wody w sensie. I one by tam wpadały, to wtedy dzidami można z góry ich okładać.
No. Tak, no właśnie nawet widziałem filmik, jak gościu robił pułapkę na niedźwiedzia, to, to robił, y, co prawda bez wody, bo woda to jest bezpieczna opcja po prostu do naparzania.
Mhm. Mhm.
E, y, natomiast robił po prostu taki dół, dół w który, do którego wpadały zwierzaki, a on sobie robił gdzieś tam indziej wejście, żeby móc y, po prostu ten, nie?
Mhm. Mhm.
Y, zejść na dół i, i je układać właśnie.
No. Graj mądrze, nie ciężko.
No dokładnie. No i właśnie też podpatrzyłem u gościa ten, to rozwiązanie z tym yy, skakiwaniem do wody, bo w wodzie te zwierzaki się poruszają tak samo słabo jak ty, więc właściwie to, wiesz, dobra opcja, nie?
Mhm.
Dobra. W tym naszym pięknym ogrodzie to mamy gdzieś borówkę?
Gdzieś tam było, no.
Czy nie mamy?
Chyba z prawej bardziej.
O, tak. O, znalazłem dwa krzaki po drodze.
Wiesz co? Będzie trzeba koszyk ogarnąć.
E, nowy ten?
No, no drewno i tak dalej.
Czaję, dobra, spoko.
Ja tutaj trochę wezmę ziemi średniej i zacznę robić powoli coś związanego z ulami na zaś.
Spoczko, nie ma problemu. Możesz działać.
Tylko najpierw będę musiał dużo tutaj wyrównać. Hmm.
To jak mówisz, że przydałyby się nowe koszyki, to ja się przejdę. Pozbieram trochę.
W ogóle wiesz, jak się już będzie kombinowało właśnie bazę, to zrobić takie miejsce typowo jako magazyn, nie?
Mhm, tak. Aby tak zrobić, zgadzam się. Kurde, to znowu już jest dziewiętnasta, to za dużo nie zbiorę.
Hmm.
Strasznie szybko czas leci w tej grze. No nic, najwyżej zrobię sobie pochodnie i będę ścinał z pochodnią w ręku.
No ile ci dadzą?
No wiesz, jak będę na środku jeziora, to myślę, że nic mi się tutaj spawnować nie będzie.
No raczej nie. Chociaż już widziałem jeden portal pod ziemią. E, tfu, pod ziemią, e, pod wodą.
Wodą, to ja też. I to nie jeden nawet.
Mm. Dobra, tutaj powoli równo sobie obok naszej bazy to wszystko.
Spoko. Może na jeden koszyk mi się uda zrobić, czy zebrać materiału.
Mhm.
Ja jestem już w połowie, więc jest duża szansa, że się uda.
No, akurat zebrałem na jeden koszyk yy, i mi się nóż rozwalił, także wracam.
Hej, jak się robiło pochodnie? Patyk.
Trawa i patyk.
Trawa i patyk.
Tak.
A to nie trzeba ten patyka na przykład do tego wrzucić?
Nie, po prostu.
Do ogniska? Okej, okay, trawa i patyk.
Trawa i patyk, masz suchą pochodnię, jak chcesz odpalić, to możesz albo pochodnią, albo tym, tą podpałką, w sensie
Aha, dobra, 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 teraz rozumiem, że po prostu trawę potrzebuję, żeby ogólnie zrobić jeden patyk. Kurde, ale jak to teraz połączyć jeden patyk z tym, z trawą? Hmm.
chyba trawa nad, a patyk pod.
Czekaj, zobaczę. A, dwie trawy. Dobra, dwie trawy.
A, dwie trawy. No to,
Masz rozpałkę, żeby tutaj po prawej to ognisko wziąć? Ogarnąć?
no to tutaj masz rozpałki, dwie stoją przed tobą.
A, dobra, kurde, tak mi nie, co to jest. <laughs>
<clears throat> Żeby nie nosić tego, to po prostu postawiłem pod ścianą, żeby nie trzeba było, wiesz, szukać.
Mhm.
A w sumie jak żeś to pod, ten postawił?
Ctrl Shift i na dolny ten, nie o ścianę, tylko o podłogę.
O. Okej. Oj, super, pyk.
Co tam pichcisz?
Nie, chciałem sobie zrobić pochodnie, bo dalej idę kopać.
A to mogłeś samą rozpałką ten...
O. Dobra, tyle to. Tylko że pada deszcz, więc jestem ciekaw, jak długo mi to będzie trzymało.
Nie za długo, raczej. Dobra. Ja ci pomogę. Jak, jak daleko chcesz tam kopać?
No w sumie no kawałek, nie wiem dokładnie ile. Chcę po prostu wyrównać jak najbardziej i to bardziej w stronę wody, bo tutaj gdzieś w tym rejonie od wody będę chciał zrobić takie, wiesz, typowo na ule.
Czaję.
<laughs> Na razie pod dachem możemy nawalać.
No ty idziesz pod dachem, ja idę normalnie bokiem. Ale dajesz wystarczająco światła, żeby cokolwiek tu robić. O, to już skała w tym rzędzie.
Ono na dole tak. No to od góry będzie trzeba nawalać. Kurde, rozwala mi się łopata.
A moja też już dogorywa powoli.
Dobra, dwie sobie zrobiłem, lecę dalej.
Uwaga, sąsiad przyszedł.
O, to ham. Już mi się rozwaliło. Masz jak skurować? Dobra.
Właśnie nie, nóż mi się chyba skończył.
Linę miał.
Okej, dobra, idę się nażreć do chaty, bo mi głód mocno wszedł.
A jest. A, w sumie to tutaj miałem też trochę tego.
No, słyszę, że ktoś cię odwiedził.
Tak, pająk, kurde.
A, wziąłeś moją dzidę. Ale spoko.
Nic nie miał. Hej, chciałem powiedzieć wcześniej, że najem się dosyta i będę miał w sam raz właśnie, żeby sobie iść spać i tak dalej. No i już teraz mam mniej niż pół życia, więc... A jedzenia zero, będzie ciekawy. W sumie jak teraz pomyślę o tym, to tam, gdzie będą ule, będzie musiała być ziemia z kwiatami. Nie wiem, czy do kwiatów też jest potrzebna ta lepsza ziemia, czy nie.
Tak. Nie, one chyba rosną gdziekolwiek.
No to dobrze. No ale mimo wszystko i tak tutaj na tym podłożu się nie będzie dało, więc będzie trzeba zrobić albo jedno wyżej.
A czemu na tym podwórzu się nie będzie dało?
No bo tu, gdzie ja chodzę, na dole już jest skała.
A. No to możemy położyć jedną warstwę zawsze, nie?
Znaczy wiesz co, mi się wydaje, że... Kurczę, no jak tutaj jest to, nie wiem, czy raczej na pewno jeszcze bardziej powiększę ten ogród, ale mi się wydaje, że tu, gdzie teraz stoisz, po prostu tu, mniej więcej w tą stronę, wyrównam do tego, jak stoi. Uważaj, za tobą. Padł. Drugi obok. Nic ten nie miał.
Czemu tylko mnie naparzają?
Może boją się światła.
I znowu mi dzidę wziąłeś.
O, nawet nie wiedziałem. To masz to.
No bo rzuć.
Za tobą, za dwóch. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No teraz nie mam czym.
Łap to. Nie wziąłeś, ja też nic nie mam. Czy gdzieś idę jakoś tam.
Dobra, gdzie to rzuciłeś? Chodź tu, będziemy, będziemy biegać dookoła.
No mi się wydaje, że zaraz będzie trzeba iść po prostu do środka.
Trzech już jest. Ja mam jakieś cztery paski życia aktualnie.
Ja też.
Dobra, ten... Padli? Padli. Dobra, ja mam dwa paski życia.
A co, co mi, co mi rzucałeś?
E, rzuciłem ci dzidę i rzuciłem ci to.
O! Zębatka.
Tak jest.
A to trzeba schować.
Kurde, idzie jeszcze jeden. No co za gnój. To ten, co się czołga.
No, te są wkurzające.
Bo mi cię nie ma. I nic nie miał. Ham.
I prostek.
Będę musiał badać, jak wygląda kwestia uli, w sensie co ile od siebie muszą być i tak dalej. I wtedy dopiero będę mógł... Okej.
Mogą, mogą być koło siebie praktycznie, więc spoko. Tu nie, nie widzę problemu.
Okay.
Widziałem gościa na jakimś filmiku, który miał tam dosłownie, nie wiem, co, co, drugi, co drugą kratkę.
Okej. O kurde, nie wychodź.
Sąsiad, idź pan.
Nad tobą jeszcze jest jeden.
Dobra, na szczęście zrobiłem bandaży trochę, więc
Dobra. Ten nic nie miał, co ubiłeś.
się zaraz, zaraz się połatam.
Znaczy nie wiem, czy jest sens wychodzić, tylko kurczę, teraz największy sens to by było, żeby porobić tutaj trochę tych koszy.
Rzuciłem ci plastry jak coś.
O, właśnie wziąłem, dzięki. Chociaż nie wiem, czy będę, kurczę, teraz je brał.
Znaczy zawsze się przydadzą. Zawsze się przydadzą. Nie ma, nie ma sensu, wiesz, kombinować.
No, bardziej to jedzenie będę musiał wziąć, bo też będzie krucho, jak się będę leczył. O, tu.
Masz coś do żarcia, czy nie?
To jest przy sobie nie.
To czekaj. Ja właśnie z, z ogniska wyciągnąłem, to masz cztery, bo cztery zjadłem, a jeszcze się robią.
O. Dzięki. Zawsze coś. W sumie faktycznie się chyba uleczę, żeby mi aż tak głód przy spaniu nie zleciał.
No jeszcze mamy w garnkach te y, gulasze.
No ale tak nie wiem, czy jest sens ich yy, je ruszać. O kurde, mam dwie dzidy i dwie są na końcu do rozwalenia.
No, moja też już nie, nie, do, nie domaga trochę, więc... O, przyszedł sąsiad znowu. Idź pan. Sio.
Dobra, ja robię włócznie. Na szybko.
<laughs> Moja właśnie umarła po trzech uderzeniach w niego.
Ej, jak jeszcze masz ten, kogo ubić, to masz tą i masz tą.
No pewnie zaraz przyjdzie. Prawda, właśnie zacząłem też sobie robić nową, więc...
No to tamty mi po prostu dobijesz.
No.
W sam raz do rzucania.
Ej, już jest, dru- jest druga w nocy.
U.
Więc...
Ty, a ty skąd wiesz, która jest w nocy?
No jak naciśniesz sobie C, to tam masz podane, która jest godzina.
A, kurde. A jak mi nie wiem, czy jest jakiś ten sposób, żeby zdobyć zegarek.
I te...
<laughs>
No.
Dobra, na razie tyle.
Ja właśnie sobie poszedłem zasadzić żurawinę.
Luz, luz. No i to by było na tyle w tym odcinku. Już wypalanie się rozpoczęło, a też myślę nad nowym projektem w kwestii posiadania jakiejkolwiek pasieki. Także już delikatne przygotowania w kwestii, że tak powiem, wygładzania terenu się zaczęły. No i w przyszłym odcinku zapewne pójdę właśnie tę stronę. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!